Hejka wam wszystkim. Na chwilę wróciłem do Białego Sadu, żeby sprawdzić, co tam u naszej ulubionej zielarki. No ciekawe, co tam u niej słychać.
Tak?
O, ciekawe, co się stało z Leną.
Co się stało z Leną?
Zaczęło jej się polepszać. I wtedy zabrali ją Nilfgaardczycy.
Nilfgaardczycy? Czego mogli od niej chcieć?
Nie mam pojęcia. A jak wiesz, oni nie mają zwyczaju się tłumaczyć.
Powiesz mi coś o sobie? Jaka jest twoja historia?
Smutna. Kojarzysz świątynię Melitele Velander?
Czy kojarzę? Nie zliczę, ile razy tam byłem. Ile razy matka Nenneke zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać. Uczyłam się u niej na uzdrowicielkę. Ale miałam 18 lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość. Był taki jeden chłopiec, Gosław. Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk. Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie. Nenneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek. Bez słowa. Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu. Ot, cała historia.
O, to taka <laughs> zakochana była, o.
Bywaj.
No, bywaj. Ojej, oj. <laughs> A, ten mieliśmy wpaść po zioła.
Tak?
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Dobra.
Coś się znajdzie.
Ta, coś się znajdzie. <laughs> Oś to. Nasza zielarka. Czego nam tu brakuje? O. Kolejny odwór będziemy mieli. Kup. Pięknie. O, tu jest kolejny. O, miała takie coś. Pięknie. Stworzymy sobie. O, tutaj nie mamy takich rzeczy.
Trochę by trzeba takich pomniejszych tych porobić. O, nam tu tego brakuje. Olej przeciwko zwierzętom. O, fajnie. <laughs> Tak, aż tyle nam to zejdzie. O no. Ajajaj, to będzie jakiś... <laughs> O. O kurde. <laughs> A, tu jeszcze nam brakuje tego. Zaszalejemy. Dobra, bo to nam zaraz zbraknie.
Bywaj.
Oj, bywa i w zdrowiu, szczęściu i no. W czym tam ci dusza potrzebuje? <laughs> A, dobra, tutaj to. Dobra, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. <laughs> Dobra, tutaj pozbieramy sobie. A! Tutaj warto sobie przechodzić, tak? Raz na jakiś czas. Macie mnóstwo fajnych tych ziół po obu stronach. Możecie tutaj sobie trochę wyzbierać. O. O. No się nie obrazi, jak tam coś sobie weźmiemy od niej. Ech. Dobra, a teraz szybko, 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 szybko. Tutaj i wracamy do Velen. Teraz może skoczymy wreszcie zobaczyć, co tam chodzi z tymi paniami lasu. No. A, sobie zaznaczę to zadanko. O, sprawy rodzinne. O, śladem Ciri. Stosy Novigradu, panie lasu. O, okej. Dobra. To robimy szybką podróż. Trzeba zmienić region. O, to one tu są. Panie lasu. To jest jakaś wioska. Najbliżej to chyba z tej <laughs> wioski tutaj. No i dobra.
Szukając wiedźmy, z którą Ciri miała na pieńku, Geralt spotkał starą znajomą, Keirę Metz. Czarodziejka opowiedziała Wiedźminowi o zamaskowanym czarodzieju, w którego kryjówce miała schronić się Ciri. Wiedźmin wyruszył tam w towarzystwie Keiry. Ciri nigdy nie trafiła do elfiego czarodzieja. Dotarł tam za to Dziki Gon, który wciąż wyprzedzał Geralta. Gdy zdawało się, że wszystko stracone, Keira wskazała Wiedźminowi nowy trop. Powiedziała mu o wiedźmach z krzywuchowych moczarów.
O.
O co poszło?
Patrz no, co mi przyszło znosić na stare lata. Byle dziura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał.
Co się z nim stało?
Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy. Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było, a ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły.
Oj, oj, oj. Co my tam będziemy robić? Ale dobra, chyba pójdziemy do tego domciu.
Mógłbym się zająć tymi potworami.
Jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje.
A ty? Co z tego będziesz miała?
Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, Wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę.
No nie, nie. Za darmo nic.
Jak polazłam po chróst do lasu,
Ale czasami oddajemy pieniądze. Dobra, to jakieś 600 metrów stąd. Zawsze to będzie bliżej celu. O, tu jest jakiś znacznik, pójdziemy do niego. Oj, dobra. Pewnie jakiś skarb. Strzeżony od wieków. Gniazdo potworów. O, czy my tak nie spacerkowaliśmy? O. O, panie. Przecież to jest okolice tego cmentarza. O. Tak, dobrze pamiętam. O, Wejście do jakiejś jaskini tutaj jest. A to może być ciekawe. Ale dobra, idziemy tutaj. To tutaj może być. O, tutaj z tej strony chyba. To są bandyci, kurde. Panowie. Ale. Tak, tak, tak. Panowie. A ja nie miałem petardy. Tak. A, by się trzeba załatwić. No, załatwić. <laughs> Załatwić to też. No tak. O kurde. <laughs> Ale by była draka. Pięknie, pięknie. No tu łuczników, kurde, to mi... O, jeden leży. Ojej. Znaczy chędożony, powiedz. <laughs> Oś, kurde. Tak. O. No miałeś się nie ruszać, panie. No, no. I w główkę. Zaraz mi się naładuje, aż w końcu ci trafię.
Nigdy się nie nauczycie.
Osuń główkę, tak. O, o, o. I 250 razy trzeba w głowę trafić. O Boże. <laughs> O kurde, jak mi trafił.
Maluj Geralt. Prosto w główkę, tak? O, jeszcze raz. O. No i pięknie. <laughs> Nie wiem, czy w główkę, ale było no. Coś tam było. Ło, chłopacy ile tutaj sprzętu mieli. Kosztowaliśmy się na nowe oleje. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego będzie. Ło, wyprawiona skóra. Drakonoida. Uhuhu. Kusza. Ciekawe, czy lepsza od mojej. Panie. Smakołyki, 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 smakołyki. O. Na pewno lepsze. O, tu jakieś bełty. Dobra, idziemy do tego folwarku. Ale tu jeszcze jeden ten jest. Kurde. No dobra, pójdziemy tu. No to więc tutaj będziecie mieli taką fajną kuszę. <laughs> Na poziom... Który to było? O, tym się przytrzymuję. A, było tutaj, nie tutaj. Uhuhu. I trochę fajnych bełtów. O, na poziom 21. To lepiej ją odłożyć do skrzyni. <laughs> A, dobra. Tutaj. Trzeba trochę życia odnowić sobie. Może te odwary nowe co nam pomogą. <laughs> No fajne są, ale żaden nie daje konkretnej <laughs> rzeczy. Dobra. Tu mi życie się będzie regenerować. Zapiszemy sobie tutaj, bo warto sobie zapisywać. O.
Dobra. <laughs> Pięknie. Opuszczone miejsce. Jak to opuszczone miejsce? Co to ma znaczyć, opuszczone miejsce? A, tutaj będzie coś. Jest one tak aż opuszczone. Pełno tych potworków. Tędyk. O, już coś tam do mnie leci. Jakiś potworek. Musiałem trochę pomedytować, nie mogę? A, to nie potworek, to kurde. Witam mości pana. Czekaj, czekaj. Ekwipunek. Oleje, oleje, oleje. O kurde. Panie, panie, a ja odwar wziął? Nie. O kurde.
Możesz jeszcze się poddać.
No tak. Rozpatany. Jak należy. Drugi. O. Kupą go. O, panie. Ja gromu sobie zażyję, mogę? Usła, cary, czarownik. <laughs> Dobra. Ale go zatrułem. O, tam gdzieś łucznik, łucznik. O, la, la, la. Kusznik chyba bardziej. Ja się do ciebie zbliżam, tak. O. A tu od kolegi zbierzemy. O. Jakąś fajną sumkę. Dobra. Idziemy tutaj dalej. A to nie jeden, tylko kilku. O, panowie. O, tam gdzieś sobie poszedł. Jak to co? Kupą na mnie. Ale lecą. To. I z barka, tak. Pięknie.
To prawda, że elfy robią z dzieci zupę?
O, tu jest zielarz. <laughs> Bo pani zielarka. O.
Wiesz, Wiedźminie, źle o tobie gadają, ale ja nie zapomnę, co dla nas zrobiłeś.
Jak źle.
Kudły masz jak twaróg, bieluchno. Pojadłbym twarogu, oj, pojadłbym.
O, kupiec.
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary.
Mogę mu to sprzedać. O, to na pewno mu sprzedam. To też, to też. No może takie te gówniane towary ode mnie. O, tutaj taka. To. No i już trochę się uzbierało, kurde. Fajnie. O, on ma tu trochę tego. To też od niego odkupię. Zawsze mi tutaj uzupełni trochę tego życia. O. Co za ile byś chciał? <laughs> Stać nas tylko chyba na mniejszą połowę. Dobra. Tak. A dobra, bierz to, to nie będziemy tego nosić w kółko. <laughs> O, połotkę bolą kopyta, odnoszenie. Jedno. Ja to też. O. To mówiłem, żeby zostało. Że bardziej to. O. Dobra, i piękna sumka. Piękne dzięki. Bywaj.
Bywaj.
Trochę się go boję.
Jak jeszcze jeden nie powie, że to na nieszczęścia prostych ludzi nie czuły, to mu od razu przypatrzą.
To jakaś wioska.
Tak? O. Ciekawe. Coś tu się stało. Ludu ani widzę, ani słychu. Ano.
Bandyci mają Bożenkę! Pomocy!
O kurde.
Ratuj Bożenkę!
Jeszcze moment i mięsko gotowe.
Błagam!
Niezła uczta. Skąd wzięliście tyle mięsa?
A łazi tu pełno świniaków, tośmy se jednego upiekli.
Chcesz kawałek? Starczy dla wszystkich. Nie skorzystam, dzięki.
Twoja strata. Gajus, ukrój nam jeszcze po kawałeczku.
Nie! Nie! Nie pozwalam!
O.
Upiekli Bożenkę!
O.
Dranie!
Znowu on. Mało mu.
O co chodzi?
Zabili Bożenkę! Upiekli ją! Dranie!
A ten znowu swoje. No nie ma co, no trzeba mu przylać, no. Gajus, Jakob, brać go!
Nie! Nie ma tak! Pomocy!
A no, trzeba go ratować, ratować.
Nic wam nie zrobił, zostawcie go.
To my po dobroci, prosiaczkiem chcieliśmy cię poczęstować, a ty tak? Nie będzie nam przybłęda rozkazywał, lejmy go!
Tak. No, sami tego chcieliście. Kurde, to co chwila jakieś nowe zadanko. Panie. No dobra, no to szybko zrobiliśmy. O. Ojej, oj, to chyba był naprawdę
Nic ci nie jest?
człowiek. Ona, tak?
No nic, ale Bożenka, ola Boga, upiekli ją.
Bożenka.
Musiałeś bardzo kochać tę świnkę.
Kto ty jesteś?
Jestem Geralt z Rivii.
Ja jestem Jontek no stąd, no.
Sam mieszkasz w tej wiosce?
Są w domach i Flap, i Hagel, i Bebon. Nie widziałem tylko Klausa i Igora.
Kim są Klaus i Igor?
No Igor to ten głupi, co trawy jadł, a Klaus to sołtys. Każdy zna Klausa. Ale gdzie oni, to nie wiem. Pewnie zabrały ich te czary świń.
O! O kurde. Kto to? Co to? Coś kojarzę, ale nie do końca.
Świnie są magiczne?
Są. Sam zobacz.
Dobrze. Obejrzę te prosiaki.
No dobra.
No, złotogłówców, kurde. Ale tu z panów trzeba pozbierać, tak? I nie mili. O, jeden miał jabłuszko. Drugi to, a trzeci co? O Jezu. Dobra, tu idziemy.
Niby normalna świnia, ale medalion szaleje. Jontek miał rację, jest zaczarowany.
No.
Tak, bez wątpienia to magia.
Ale sobie mogę wziąć tutaj. Nie obrazi to się świnki. <laughs> No dobra. Ale świniobranie. <laughs> Dobra, dobra. Świńskie żarty. <laughs>
Jontek?
No.
Świnie rzeczywiście wyglądają na magiczne.
No bo... No, czary były. I no, ich pozamieniało wszystkich.
Czyli te prosiaki to pozamieniani ludzie.
No, a co żeś myślał? Pomóż, odmień ich.
Co zamieniło ludzi w świnie?
No czary. Dałem Igorowi klucz, a on zabrał wszystkich i poszli.
Jaki znowu klucz?
No.
O ten, masz. On otwiera dom wieprza.
O. Tą wieprza? <laughs> O, kurde.
Skąd masz ten klucz?
Znalazłem. Pokazałem Igorowi, a on powiedział ludziom, żeby poszli. Ich zamieniło.
Oj. No.
Obejrzę sobie z bliska ten dom wieprza. Gdzie on jest?
No tam, za górką. Idziesz, idziesz, a potem jest. Rozumiesz?
Znajdę.
To może ta jaskinia, co ją tak przez przypadek odkryłem. A nie, to w innym kierunku przecież. No, wieprza.
A nie, to tam nic nie odkrywałem jeszcze, ale coraz bliżej tutaj tego domostwa. <laughs> A, dobra, dobra. To o tym dowiemy się już w sobotę. A teraz żegnam was. Do zobaczenia jutro. Hej, do miłego.